Cześć kochani. Co ostatnio u mnie się wydarzyło? Otóż wystąpiłem w Polskim Radio, bo opowiedzieć o, o naturze, o filozofii chodzenia do lasu. Skąd wzięło się to u mnie chodzenie? Więc zaczęło się od tego, że zamiast bawić się z kolegami w klubach bukaresztańskich, bo w takim towarzystwie byłem na szkoleniu dyrektorów, którzy mieli kierować oddziałami tego przedsiębiorstwa w swoich krajach. I ja byłem wyznaczony na Polskę, miałem być dyrektorem tej, tej firmy w Polsce i byłem przez jakiś czas później w centrum Warszawy, w garniturku. No ale słuchajcie, już tam w Bukareszcie zaczęły pojawiać się pierwsze oznaki mojej zmiany, która miała nadejść w najbliższym czasie, zmiany w ogóle filozofii myślenia, podejścia do życia, do poszukiwania sensu. Zobaczyłem, jak żyją moi koledzy. Przypominało to ostatnią fazę filmu Wilk z Wall Street z Leonardo DiCaprio. I pamiętam, że miałem już telefon Samsunga z aparatem, wyszedłem na miasto, zacząłem robić zdjęcia, zacząłem robić kilometry, ogromne kilometry. Kupiłem sobie buty sportowe, żeby chodzić, bo w pantoflach chodziłem do pracy. I słuchajcie, odkryłem przyjemność w chodzeniu. Po powrocie do Warszawy to mi nie przeszło. Po prostu wyruszyłem z aparatem, lustrzanką, kupiłem najtańszą lustrzankę, zacząłem chodzić po Warszawie i robić zdjęcia. Robiłem kilometry, kilkanaście kilometrów, kilka, dwadzieścia kilometrów dziennie. No maratonów nie biegałem, ale chodziłem dużo. Potem pojawiły się pewne sytuacje, o których też mówiłem, zdrowotne. Wróciłem do Białegostoku i stwierdziłem, że ze względu na zdrowie muszę zmienić styl życia. Wcześniej nie paliłem, nie piłem, ale i nie wciągałem też, nie byłem uzależniony od narkotyków, ale bardzo źle się odżywiałem. Praktycznie się nie ruszałem, jadłem słodkie bułeczki, siedziałem przed laptopem całymi godzinami. Stwierdziłem, że muszę coś z tym zrobić, ale nie chciałem iść na siłownię. Byłem kilka razy na siłowni, zapisałem się, ale wydała mi się strasznie nudna. Stwierdziłem, że muszę znaleźć coś innego. Już wtedy kochałem psy. Miałem warunki, zarabiałem zdalnie jako podcaster, twórca treści, jako coach, więc piesek będzie ze mną szczęśliwy. No i mam nadzieję, że jest szczęśliwy. Jest ze mną już pięć lat. W tamtym tygodniu skończył pięć lat, więc sto lat Lucky. Żyjemy szczęśliwie razem. Mam nadzieję, że jak najdłużej to będzie trwało. Mieszkałem na obrzeżach Biebrzańskiego Parku Narodowego, to możecie się domyśleć sami, że bardzo korzystałem z tych zalet. Uprawiałem slow jogging, ale zobaczyłem, że jak biegam, to nie czerpię takiej radości z tej natury, bo po prostu nie przychodzą mi żadne pomysły do głowy, nie, nie mam czasu na, na refleksję, za bardzo skupiam się na moim oddechu, na tym, żeby dotrzeć, żeby dobiec, żeby wytrzymać. No i zaczę- zamieniłem bieganie na chodzenie i naprawdę, naprawdę takie długie, długie wędrówki, dwadzieścia trzydzieści kilometrów dziennie potrafiłem z Luckim przejść. Prawie długość maratonu, słuchajcie, to dłużej trwa, bo to trwa pół dnia, żeby przejść trzydzieści kilometrów, to nie jest takie proste z przerwami.
Wiecie, mam husky. Husky niewytrenowany według Wikipedii przejdzie trzydzieści pięć kilometrów dziennie, a wytrenowany sto pięćdziesiąt. Więc pies był szczęśliwy. No i słuchajcie, odkryłem, odkryłem radość chodzenia. Bardzo szybko pojawiły się zalety. Zauważyłem, że w czasie chodzenia przychodzą mi wszelkiego rodzaju pomysły do głowy. Polałem notatnik i albo zapisywałem palcem rzecz, która mi przyszła do głowy, albo włączałem dyktafon i nagrywałem swój pomysł. Nagrywałem czasami scenariusze podcastu. Dzięki chodzeniu ukończyłem książkę. Chodzenie powoduje lepsze krążenie krwi, dostarczanie tlenu do mózgu, lepiej, lepiej się myśli. Kolejną korzyścią poza niewątpliwym zwiększeniem kreatywności było pozbycie się stresu. Chodzenie, jak wiadomo, przebywanie na świeżym powietrzu, oddychanie, w ogóle sam oddech powoduje uspokojenie. A kiedy robi się to miarowo, spokojnie, zieleń, przyroda, szum wiatru, skupianie się na tym, co jest piękne do, dookoła ciebie, na pięknie, skupianie się na pięknie, powoduje, że na chwilę zapominamy o naszych problemach codziennych. Polecam chodzenie każdemu, kto nie jest w stanie pozbyć się lęku. Mam na myśli chodzenie po lesie oczywiście. Takiego lęku, który naprawdę jest silnym lękiem i który nas wręcz męczy do tego stopnia, że nie możemy zasnąć. Chodzenie polepszyło mój sen, poza tym, że obniżyło poziom stresu, zwiększyło moją kreatywność, zacząłem być bardziej wypoczęty. To przełożyło się na moje zdrowie, na mój wygląd. Zauważyłem, że jem dosłownie to, co chcę i ile chcę i nie tyję. Dzięki właśnie chodzeniu, dlatego że spalam bardzo dużo kalorii. Niedawno policzyłem, że w ciągu pięciu miesięcy przeszedłem tysiąc siedemset pięćdziesiąt kilometrów, licząc kroki średnio przy moim wzroście. I zauważyłem, że, <laughs> zauważyłem, że co pięć miesięcy zmieniam buty. Kupuję buty sportowe najczęściej w sklepach sportowych, chodzę w butach tre-, trekkingowych lub właśnie, właśnie sportowych, które szybko się zużywają. Z tego, co czytałem, to kiedy dużo się chodzi, buty powinno się zmieniać co jakieś sześćset kilometrów. Ja zmieniam co tysiąc siedemset pięćdziesiąt kilometrów, jak zauważyłem. Właśnie po pięciu miesiącach kupiłem kolejną parę butów. Tamte poszły po prostu do kosza. Zdarłem praktycznie podeszwę. Słuchajcie, kiedy wiem, że trzeba zmienić buty? W momencie, kiedy wracam do domu, bolą mnie stopy. Chodzenie uprawiało bardzo wiele znanych osób w historii. Podobno mieszkańcy Królewca nastawiali zegarki według spacerów Immanuela Kanta, który był tak punktualny, że chodził na spacer o tej samej porze codziennie. Søren Kierkegaard lubił chodzić, lubił szukać oświecenia w czasie spacerów swoich. Ludwig van Beethoven, Seneca, Marek Aureliusz polecał spacery, Benjamin Franklin. Moi drodzy, chodzenie towarzyszyło i towarzyszy wielkim ludziom, wielkim liderom, ponieważ pomaga oczyścić umysł, pomaga skupić się i odpowiednie chodzenie, właśnie nie bieganie, chodzenie pomaga medytować. Ja medytuję Oddychając miarowo, idąc równym krokiem, będąc uważnym, obserwuję przyrodę, obserwuję Luckiego, bo chodzę z nim, widzę, jak on cieszy się przyrodą. Jestem wdzięczny za to, co mam bardziej, jestem wdzięczny za naturę, za to, że mogę sobie pozwolić na to, żeby pójść. Jestem wdzięczny za to, że mogę chodzić. Jak wiele osób nie docenia oczywistych rzeczy, które ma na co dzień i nie wie, że gdyby je straciło, to oddałoby prawie wszystko za to, żeby z powrotem mieć ten dar. Mam na myśli właśnie dar chodzenia. Patrzę na ludzi, którzy siedzą od rana do wieczora na kanapie przed telewizorem, czy gapią się w laptopa, czy oglądają Netflixa, czy przeglądają media społecznościowe. Niestety wiele osób ucieka w tą pułapkę wygody i to niszczy. Niszczy nasz, nasz organizm, niszczy nasze życie. Stajemy się rozlazłymi osobami, które y, tracą radość życia, energię do życia, do jakiejkolwiek zmiany, do poszukiwań, do ciekawości. To wszystko znika. Chodzenie napędza nas do, do tego, żeby zmieniać krajobraz, żeby zmieniać, żeby widzieć, żeby poznawać ludzi, żeby wyjść z domu, wpadać na nowe pomysły, nowe idee. Wprawia w ruch nasze życie. Więc jeżeli nie wiesz, od czego zacząć zmianę swojego życia, to zastanów się, ile czasu spędzasz na fotelu lub na kanapie i wstań. Doceń to, co masz, doceń to, że masz nogi. Pomyśl sobie, jak wiele osób marzy, żeby mieć ten dar, z którego ty nie korzystasz na co dzień. Oka. Dobry piesek, dostaniesz wody. Dostaniesz wody. Poczekaj, pan jeszcze naleje. O, chwilę.